No dobra, zbliża się wieczór, troszeczkę wiaterek się ruszył. Odpowiem dziś na komentarze pod filmem, ponieważ dawno czegoś takiego nie robiłem. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, zostaw subika, żeby być z filmami na bieżąco. Niektórzy mnie pytają, Nygus, kiedy ruszysz z kanałem w języku niemieckim? <laughs> Chyba w ogóle nie wystartuję, ponieważ ostatnio brak motywacji, brak chęci. Mam dwa kanały YouTube, oba idą równo na dno jak łódź podwodna. No i się zastanawiam, czy w ogóle jeszcze cokolwiek nagrywać, czy nie pozostawić tak jak jest, żeby mieć po sobie jakąś pamiątkę. Nie wiem, ile lat jeszcze YouTube przetrwa. Troszeczkę szkoda likwidować, usuwać. No, póki co właśnie na ten moment mam, słuchajcie, takie do tego podejście. No dobra, lecimy z tymi komentarzami. Maciej Kruk. Czy w Gdańsku, czy w Skarżysku życie samemu ze sobą jest przerąbane? W moim odczuciu wiem coś o tym. Eee, Maciej, ja jestem sam już jakoś od czternastu lat. No, czternaście lat temu chyba zakończyłem swój ostatni związek, także poniekąd jestem do tego przyzwyczajony. Wiem, że jest przerąbane, ale słuchajcie, mając partnerki też nie odnalazłem tego, czego szukałem. Być może za dużo wymagam, być może za dużo dawałem od siebie i oczekiwałem tego samego. E, naprawdę jest ciężko znaleźć odpowiednią osobę do życia, a tak jak mówiłem, do tanga trzeba dwojga i jak mam się stresować, to wolę być samemu. No, bo nie ma nic gorszego, gorszego zabójcy niż stres w życiu. Nieraz wam to powtarzałem i myślę, że wielu może to potwierdzić i że panie potrafią też zrobić nam z życia piekło. No, także zależy jak trafisz. E, Wojtas, Nygus, bardzo często mam podobne syndromy, to jest S K S. Co te psy tak ujadają? Moim zdaniem jak tam zamieszkasz, to bardzo szybko znudzisz się. No jest to możliwe, że słuchajcie, w szybkim czasie, jak już wszystko się unormuje, ustabilizuje, znów wrócę do punktu wyjścia. Zresztą wam mówiłem, że przeważnie tak miałem, wyjechałem do Niemiec. Też był taki efekt po jakimś czasie, wyjechałem do Poznania, było podobnie, przyjechałem tu do Skarżyska. Też było podobnie na początku, wow, fajnie, zresztą mieliście filmiki, a teraz z czasem wkradła się rutyna nuda. Tomasz Baron.
Gdzie byś nie był sam, zawsze będzie ciężko. Będzie ciężko, zdaję sobie z tego sprawę, ale tak jak mówiłem, nie będę szukał na siłę. Motomaniak, Elbląg teraz stał się sypialnią dla Gdańska, pięćdziesiąt pięć kilometrów od Gdańska, a ludzie stąd jadą szybciej drogą ekspresową do pracy, tam niż z drugiego końca Gdańska. Takie to uroki wielkich miast, pozdrawiam. No ale Elbląg to nie Gdańsk, tak samo jak Skarżysko to nie Kielce czy Radom. Jeśli miałbym dojeżdżać pięćdziesiąt kilometrów do pracy, to równie dobrze mogę zostać tu, dojeżdżać do Kielc czy dojeżdżać do Radomia, ale nie o to mi chodziło. Zresztą tłumaczyłem to na swoich filmikach. Sławek Michalski, cześć Nygus, w Gdańsku jest klimatycznie, pozdrawiam Cię serdecznie. Jest klimatycznie, ale jest też drogo, jest wiele atrakcji, ale te atrakcje też kosztują. Jest co robić i jest też na co wydawać pieniądze. A jak jest na co wydawać pieniądze, to możesz zapierdzielać bez końca <laughs> i może ci tej kasy nie wystarczyć, żeby sobie na wszystko pozwolić. No niestety, tak tam jest. Wilczyca wrażliwa, Gdańsk, moje kochane miasto, na zawsze w moim sercu. No kiedyś też bardzo mi się podobało, nadal mi się podoba, ale już to nie jest to miasto co kiedyś. A dlaczego chociażby? Bo jak mieszkałem w Poznaniu, jechałem do Gdańska, to wydawało mi się, że w Poznaniu ludzie są jacyś tacy sztywni, mało otwarci na kontakty spoza Poznania. No, jak jechałem do Gdańska, to nawet jakieś panny w tramwaju gdzieś stałeś na przystanku, machały do ciebie, uśmiechały się i w ogóle. Teraz zauważyłem troszeczkę, że w tym Gdańsku też ludzie zamknęli się w sobie. Wydaje mi się, że chyba na całym świecie się teraz pozmieniało. Tu nie chodzi o Gdańsk, Warszawę czy, czy Polskę, bo i w Niemczech jest podobnie, ale może o tym nagram dla Was osobny filmik. Wojciech Rowicki, to jest jarmark, a nie jarmarki. Człowieku, czy ty nie masz innych problemów? Jarmark, a nie jarmarki. Będziesz mnie tu polskiego uczył na przestrzeni x lat, skoro odbywają się co roku, dla mnie to są jarmarki. Jarmarki, ponieważ w liczbie mnogiej się odbyły. Jarmark to jakby był raz, ale były i są co roku, więc są jarmarki, więc nie czepiaj się, człowieku. Kamil. Pozdrawiam, Nygus, pozdro. Mark Jan. Żeby żyć w miarę przyzwoicie w Gdańsku, to trzeba by zarobić chociażby dziesięć tysięcy netto miesięcznie za podstawowe godziny.
Myślę, że można przeżyć za o wiele mniej, a myślę, że jak masz wybojałą fantazję, to dziesięć tysięcy złotych może być za mało, dziesięć tysięcy euro też może być za mało, bo jest tam gdzie przepierdzielić kasę, tak jak wspominałem. Urszula Kita, pozdrawiam serdecznie, miłego wypoczynku, już po. Słuchajcie, ja wrzucam te filmiki już w momencie, w momencie, kiedy wróciłem tutaj na miejsce, ponieważ nie chciałem robić e, sobie pod górkę, wrzucając filmiki na bieżąco. Po co ktoś ma wiedzieć, że jestem gdzieś na wyjeździe, jestem na urlopie? To jest jak proszenie się o kłopoty. Wiecie, o co chodzi. Krzysztof Hadala, Nygusie. Chodzenie brzegiem morza ma raczej działanie prozdrowotne. Obawiam się, że te problemy ze stopami są sygnałem, że coś się zaczyna dziać, stawy, niedobór czegoś. Obserwuj, pozdrawiam i zdrówka życzę. E, Krzysztof, to nie o to chodziło. Ja <laughs> pierwszy raz od x lat teraz pojechałem nad morze. No i wybrałem się brzegiem po mokrym piachu. Dwa kilometry w jedną, dwa kilometry z powrotem <laughs> na plażę dla golasów. Same starsze towarzystwo tam było, dużo starsze niż ja, bo niektórzy mnie też nazywają starszym panem. No i słuchajcie, nic nie odczuwałem. Poszedłem po tym piachu, nóżki pięknie wydepilowane, słuchajcie, no bo mokry piach to jak papier taki ścierny troszeczkę. Gładziutkie stópki mam do dziś. No, ale jak wróciłem do chaty, jeszcze się wykąpałem, poszedłem na starówkę, spotkać się ze znajomym, tak, spotkałem się ze znajomym na starówce, no i zaczęliśmy sobie chodzić tam, troszeczkę gadać, wspominać stare dobre czasy. No i słuchajcie, nagle zaczęły mnie boleć stopy, ale spod spodu. Z każdym, nie wiem, postawionym krokiem coraz bardziej mnie bolały. Potem poszliśmy jeszcze coś zjeść, usiedliśmy. Nie mogłem wstać od stolika, słuchajcie, nie mogłem ustać na nogach, tak mnie bolały stopy. Myślałem, że nie dojdę z powrotem do chaty. No, nie mogłem wstać z łóżka, na następny dzień wstałem. Ale taki ból musiałem troszeczkę rozchodzić. Mówię, ja pierniczę, pierwszy dzień na urlopie już się tak załatwiłem. Mówię, jeżeli będzie mnie to trzymać do końca, to jest jakaś masakra, nie będę mógł chodzić, no. No ale słuchajcie, troszeczkę to rozchodziłem, rozruszałem i także tu nie o to chodzi, że jakieś prozdrowotne czy coś. Po prostu chyba przesadziłem jak na pierwszy raz. No, za długą przerwę miałem. Kto chodził po mokrym piachu linią brzegową, to wie, o czym mówię.
E, Megi Kotoniewicz, Kotniewicz, Kotniewicz. Pozdrawiam, życzę miłego dnia, życzę dużo zdrówka, wzajemnie dzięki, Baca. Oczywiście dzięki na Nygu zdrowia życzę Tobie oraz sukcesów w poszukiwaniu idealnej kobiety. Dzięki, stary Baca. Baca, wiesz dobrze, że nie ma ideałów. Ty mnie tutaj nie podpuszczaj. <laughs> Ideału to ja mogę szukać, ale w Himalajach. Podobno tam taka jest, tylko że ja nie lubię chodzić po górach, już wam to mówiłem. Wolę morze. Pozdro, Baca. Dużo zdrówka, nadal nie palę. No powiem wam, jest momentami ciężko. O, no ale Happy Kitchen, wypoczywaj, życie jest jedno, jest chwilą, trzeba korzystać ile się da. Pozdrawiam, ja dziś do Grecji lecę. Pozdro. Do Grecji. Kiedyś też miałem lecieć do Grecji na praktyki szkolne, jak studiowałem organizację ruchu turystycznego. Lili tutaj napisała. W Trójmieście najdroższe mieszkania są w Gdańsku, niższe ceny mieszkań są w Gdyni. Gdynia uchodzi za kameralne miasto, bardziej zielone i bardziej przyjazne do życia. Taka jest opinia mieszkańców Trójmiasta. Pozdro Nygusik. Pozdrawiam Cię, Lili. Nie dotarłem do Gdyni w tym roku, no. W sumie w Gdyni, no co, jest port i tak dalej, jest oceanarium. Kilka razy w nim byłem, chociaż też x lat temu. Nie wiem, czy kamerka to wychwyci, ale zobaczcie, jakie fajne chmury tutaj się zrobiły. No, lubię takie krajobrazy. Pozdrawiam, Lili. E, Darek, wolę mieszkać w Tajlandii, więcej słońca i ładniejsze widoki. No to się wyprowadź. Jestem ciekaw, czy wolisz mieszkać, czy mieszkasz? E, Marti, kup barkę i zamieszkaj. Tak wielu ludzi żyje całorocznie. Zawsze możesz zmienić lokalizację. Pozdro. <laughs> Mogę równie dobrze kupić kamper, albo wóz drzymały, albo naczepę i też mogę mieszkać, gdzie będę chciał. Ale fajne, słuchajcie, kolory mają. Naprawdę petarda. Robi się szaro, zmiana ręki, bo za chwileczkę tutaj mi ścierpnie. Myślę, że jeszcze coś tam e, widać, co nieco. Bogda M. Nygus, gdzie ty zaszłeś? Tam, gdzie najdroższe mieszkania. Przejedź się na południe Gdańska, tam budują mieszkania z super infrastrukturą. Poszedłem tam, gdzie miałem blisko. Rozpisałeś się tutaj bardzo długo i nie będę tego czytał. Sorki. Heniek, pozdrowionka. Stanisław Kraszewski, pozdro Nygus, polecam kanał Domek na trudne czasy. Gość z okolic Trójmiasta.
Nie wiem, słuchajcie, czy jest mi potrzebny ten domek dla mnie samego. Będę biegał z kosiarką, wiecznie coś do roboty, będę naprawiał, jestem sam. E, robię się coraz starszy, czy faktycznie ten domek jest mi potrzebny? Kiedyś było to moje marzenie, ale... A powiem wam, że Ignacy Kowalski, siema Nygus, pozdrawiam serdecznie, pozdro Ignacy. Rafał Niewiadomski, pozdrawiam, stały widzu. Wuja z Ameryki. E, wuja z Ameryki pisze zawsze dziwne komentarze. Anna sześć sześć tutaj napisała, pozdrawiam z Gdańska. E, wuja z Ameryki, odpuszczę twój komentarz, bo widzę, że długi. Self Green, Sylw Green. O stary, gdybyśmy się spotkali w tym Gdańsku, to spotkanie murowane, szkoda. Heh. Ciekawe, jakie masz plany odnośnie Nygusa. No, Happy Kitchen Finger, mega lubię polskie morze, tylko właśnie ta pogoda, super gość jesteś, dzięki. No z pogodą nad polskim morzem, chociaż muszę wam powiedzieć, że przeważnie trafiałem w pogodę. Tak jak sobie pomyślę wstecz, lata wstecz, tylko w tym roku jakoś tak jest popierdzielone równo. Każdy tam narzeka na pogodę w tym roku. No. E... Mad Max, kiedy... Nygus, kiedy wróciłeś do Polski? Mad Max, chyba jesteś nie na bieżąco, bo ja już jestem w Polsce teraz w listopadzie. pierwszego listopada będzie trzy lata. No, zobaczcie, jak ten czas leci. Co tu jeszcze mamy? Sławomir się rozpisał. Siema, Gdańsk jest chyba jednym z najbardziej moich ulubionych miast w Polsce. Parę razy tam byłem, pierwszy raz w latach siedemdziesiątych i z tego, co tutaj wyczytałem, byłeś na dzielnicy Przeróbka. No. Ja teraz też mieszkałem na dzielnicy Przeróbka. Jeżeli byłeś na Przeróbce, powinieneś skojarzyć ten most, po którym szedłem, który jest w remoncie. Sorry, nie przeczytam całego, bo za długo, a chciałbym przelecieć wszystkie. Alex Valdez. Jak jest wielka woda, to dla mnie już jest super. Powtórzę, kocham morze, pozdro ziomal najlepszego. No ja też się dobrze czuję nad morzem, ale latem w sezonie, ponieważ, ponieważ poza sezonem naprawdę może być niemiło. Deszczowo, wieje, chłodno, wilgotno i w ogóle. Pozdro Arek. Ale lala, manohala. Dla mnie najlepsze miejsce moje miasto. Czyli mieszkasz w Gdańsku, rozumiem. E, narracja napisał, w, duży, w dużych miastach, takich jak Gdańsk jest, jeśli są tramwaje, autobusy i S K M, to chyba auto jest zbędne. Zawsze auto się przydaje, ponieważ są remonty, objazdy, no i nie wszędzie, słuchaj, i nie zawsze dojedziesz, chociaż muszę wam powiedzieć, ze znajomym pojechaliśmy wieczorem na Starówkę w Gdańsku.
Chcieliśmy iść w konkretne miejsce, ale nie znaleźliśmy kompletnie tam miejsca postojowego. Musieliśmy stanąć na drugim końcu i całe miasto, słuchajcie, przejść. No, z parkingami tam jest po prostu dramat. No. Marcinek sześć pięć. Podobno komentarz dla zasięgu powinien zawierać co najmniej siedem słów. Dziękuję Ci. Zauważyłem, że wszędzie to wklejasz pod moimi filmikami. He, dziękuję za to, że wspierasz i wklejasz te dłuższe komentarze dla zasięgów. Lili ponownie pierwsza. Pozdrawiam serdecznie, Nygusik, i oglądam. Dziękuję, Lili, że oglądasz. Myślałem, że już zwątpiłaś we mnie, bo przez dłuższy czas nie komentowałaś. Adi Admira, idź do Cejrowskiego na Dominikański. A był tam? Nie wiem, bo ja nie obszedłem całych jarmarków dominikańskich, a właściwie jarmarku dominikańskiego, bo zaraz się tutaj nasz kolega znów przyczepi w komentarzu. No niestety chciałem się też spotkać ze znajomym, troszeczkę obgadać różnych rzeczy, inne rzeczy też zobaczyć. No i tak wyszło, że niestety wuja z Ameryki, zobaczymy, siemasz. Korki w mieście nie powinny być problemem, jeśli się nie pracuje. No przecież kiedyś coś trzeba robić, człowieku. Ogarnij się. E, a może to e ewentualnie poskutkować tym, że człowiek przesiądzie się na rower. Polecam. Jestem ciekaw, jaki ty jesteś sportowiec, maratończyk, kolarz i w ogóle. E, więcej ruchu nigdy nie zaszkodzi, a warunki atmosferyczne nie powinny być przeszkodą, mogą być wymówką. Nie bądź taki mądry, wuja z Ameryki, bo ja nie mam już piętnastu lat, weź też to pod uwagę, a papieros a propos stóp człowieka na co dzień w adidasach e, mięciutkich i wygodnych, co tak naprawdę nie służy, wszyscy doskonale o tym wiemy i miałeś tego efekt po spacerze na boso po twardym. No nie wiem, czy twardym, raczej takim he, mokry piach. Nie wiem, czy twardy, taki bardziej, no nie wiem, jak to nazwać. Gratuluję, że nie palisz, oby jak najdłużej, może twarz odzyska jędrność i zniweluje te wory pod oczami. Mam nadzieję, że mi znikną wory między nogami, a nie pod oczami. No, <laughs> hehe. Człowieku, żeś się tu rozpisał. Wiem, co mówię, sam rzuciłem papierosy po dwudziestu pięciu latach palenia. Przytyć kilka kilo może ci posłuży, tylko nie w bebzonie. Właśnie w tym problem, że zawsze pierwsze co idzie mi w brzuch i w dupę. Będę wyglądał jak Jennifer Lopez. Następne co przyszło mi do głowy, to może sprzedaj konia i pomyśl o kamperze jakimś, więcej możliwości. Może znajdziesz wtedy towarzyszkę na wyprawy po kurortach nadmorskich i pięknych okolicznościach natury i nie tylko. Pozdrawiam z kraju, gdzie też widoki byłyby piękne, gdyby góry wszystkiego nie zasłaniały. Szwajcaria z tego co widzę.
No dobra. Pozdrowionka, do usłyszonka. Pozdrawiam wszystkich komentujących. Mam nadzieję, że jeszcze było widać i było coś słychać. Zachód też już się skończył. Hej!